Ten gówniarz doprowadza mnie już do szału. Powiedzcie mi, co to kurwa jest i dlaczego tak tutaj śmierdzi. Ten zapach pamiętam dobrze z mojego bloku, jak mój sąsiad codziennie wychodził na balkon i coś jarał, tak samo tu jebało. To jakieś dragi? Odświeżacze powietrza kurwa już gówno dają, cały czas tu śmierdzi i nie da się tego zapachu pozbyć, a zaraz rodzice wracają i jak ja się z tego wytłumaczę? Poszedłem na szybko do samochodu, żeby wziąć ten ozonator, który ostatnio kupiłem. Muszę to posprzątać, zanim oni tu wrócą. Gdyby tego było mało, to na podłodze znalazłem jeszcze coś takiego. Kurwa, no nie wierzę. Jego i tą bandę jego przygłupów, którzy tu przychodzą, jak rodziców nie ma i coś ćpają, to trzeba ukrócić. Dobra, włączę ten ozonator na 90 minut. Niech on sobie popracuje, zaraz wam powiem, czy to dało w ogóle radę. Dobra, młody ma kurwa szczęście. Wywietrzyłem już pomieszczenie, nie ma tego smrodu, ale to nie zmienia faktu, że jak tu wróci, to ma... <clears throat> To urządzenie już naprawdę któryś raz ratuje mi dupę. Nie dość, że w samochodzie, to teraz w tej sytuacji się przydało. No młody ma naprawdę szczęście. Jak ktoś chce link do tego ozonatora, to dajcie mi znać w komentarzu, podeślę wam go. Z tego co widziałem na tej promocji, z której ja to wyrwałem, nadal jest dostępna, więc wydaje mi się, że spoko opcja.